Piotr Balicki od lat pracuje przy najsłynniejszych programach rozrywkowych. Jest konferansjerem, lektorem, producentem oraz osobą, która skutecznie rozgrzewa i animuje publikę podczas wielkich widowisk telewizyjnych. Zyskał też popularność, gdy wcielił się rolę trenera w programie Mali Giganci. Kilka tygodni temu Balicki ogłosił, że choruje na raka, a jego przejmujący wpis odbił się szerokim echem w mediach. Przyjaciele z branży i fani starali się dodawać mu otuchy, pisząc komentarze i przesyłając pozytywne myśli. Balicki, co całkowicie zrozumiałe, rzadko udziela się teraz w mediach społecznościowych. Ostatnio postanowił jednak poinformować fanów i znajomych, jak przebiega jego leczenie. Piotr jest pełen nadziei i nie traci hartu ducha. Z okazji zaniepokojonych zapytań informuję, że żyję. I nawet jeszcze troszeczkę zamierzam. Obecnie w rodzinnej chałupce gdzieś w Krakowie. Oczekuję na kolejne spotkanie z panami doktorkami i paniami, które znów zrobią imprezę w moich żyłach. Będzie znakomicie, zobaczycie. Cudownego tygodnia, napisał.